Witam wszystkich dzisiaj o tym, czy Napoleon Bonaparte był naprawdę niski. Każdy, kto interesuje się historią, kto patrzy na nią tak bardziej uważnym okiem, może stwierdzić, że nie wszystkie te niby fakty, o których słyszymy, to co przyjęło się uważać za prawdę, jest zgodne z prawdą. I podobnie jest z Napoleonem Bonaparte. Czy on naprawdę był taki niski, jak mu się przypisuje? Zacznijmy od początku. Napoleon miał 168-169 cm, ale mówimy tu o czasach, kiedy ludzie byli niżsi niż obecnie. Na przykład wzrost żołnierzy w armii francuskiej, ten średni wzrost poborowych nie przekraczał 160 cm. Czyli Napoleon był wyższy niż przeciętny człowiek w ówczesnych czasach. Wcale ten wzrost nie był niski. On był wyższy od przeciętnego mężczyzny w ówczesnych czasach. Ale dlaczego wszyscy uważamy, przyjęło się uważać, że Napoleon był kimś niskim? Nawet obecnie te 168-169 centymetrów to nie jest aż tak mało. To nie jest wzrost, który można by określić, że jest niski. Oczywiście tu wchodzi propaganda, ówczesna propaganda, zwłaszcza angielska, która umniejszała nie tylko dokonania Napoleona, ale też zmniejszała i samego Napoleona, że był on niskim wariatem, który chce zdobyć całą Europę i oczywiście lepiej swoim żołnierzom, swojemu społeczeństwu wmawiać, że przeciwnik, ich dowódca jest niskiego wzrostu, niż mówić, że jest wysoki, niż jest olbrzymem. Dodatkowo większość mu współczesnych władców w Europie była jednak od niego wyższa. Ci jego przeciwnicy polityczni, wojskowi i też sojusznicy jednak byli wyżsi od Napoleona. Nie zawsze znacznie, ale jednak wyżsi. Więc to też taka cegiełka, która złożyła się na to spojrzenie na wzrost, na wysokość Napoleona. Więc niestety nawet taka rzecz jak wzrost może być umniejszony <laughs> przez propagandę, przez politykę, zwłaszcza przez wrogą propagandę. Więc Napoleon wcale nie był taki niski, jak mu się często przypisuje. Może jakby miał 150 cm wzrostu, to by można go tak określić, a tu miał prawie 20 cm więcej. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe ten materiał czy też inne. Do usłyszenia ponownie.